Ostrzegamy. Moja w tym wszystkim najprzyjemniejsza prerogatywa jest taka, że nie będę musiał na bieżąco tego wszystkiego.
Avahir, kiedy dżentelmeni grali przeciwko Komil and Friends w zeszłym tygodniu, to mówiłem cztery czterdzieści jak w zegarku Badlyga na dolnej alei.
Ariana.
Oj, Ariana!
Oj, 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 oj.
Dopalił się ze skorcza. Nie, spotki.
Spotki. Ników Astralis. Liczę, że będzie miał lepsze, ale że po takim e, połowicznym sezonie dostanie pełny w następnej okazji, ale teraz proszę bardzo, Leon, proszę bardzo, zwraca piękny ultimate e, od Varusa wymierzony w Ezreala, lecz popatrz na to, Soraka z górnej alei gankuje.
Uwaga, Leon. Widzimy, że odpowiedź bardzo szybka na górnej alei.
O, awantura na topie! O, kasę, idą tu plejty, ale będą jeszcze skubać trochę z tej Soraki. No co można powiedzieć, nie słynie ona z mechanizmów ucieczki, grzybek po prostu upadnie. <laughs> No co mogę... Czego? Soraka ma ulta. <laughs> On bajtował na ulta.
Nie, wiesz dlaczego? Tam i tak były creepy po drodze. On i tak chciał tam pójść, a jak może poobijać przeciwnika za darmo, to czemu nie?
Leon?
Teraz Leon w poważnych tarapatach. Co ty tu zrobiłeś, kolego?
Laker go po prostu... I Leonowi to się zdarza. Raz na jakiś czas.
Ariana upada.
O rany, Ariana, ja cię kręcę, wszyscy upadają. Grzybek nie zdążył wcisnąć ultimate'a, trudno tu skomunikować. Knight, jaki flash przed Alistarem, unika też stuna, ależ poklask ze strony niemieckiego midlanera. I to...
Wejście właśnie dla drużyny czerwonej.
I pytanie, czy wa będzie walczyć tutaj. Piękna kombinacja od Rabla. Próbowała wypalić jakiegoś flasha, udało się spalić Arcane Shifta, nie najgorsza zdobycz. Sinmivak nie dołącza z tym Hullbreakerem, chce stać sobie na sajdzie. Teraz dopiero domykać będzie na plecy.
Nie jest daleko od drużyny.
Teraz podjeżdża Rabel i ten smite jest dla Badligi, ale Leon przejeżdża po przeciwnikach i przedłuży to Gravity Field.
O, Leon!
Potężne leczenie od Soraki, ale może być niewystarczające. Bagorok ma po prostu dzień konia z tym teamfightem. Resety dla Badligi, ale Sinmivak go skróci. Ależ potężna jest ta Camille, ależ potężny jest Sinmivak i Ariana katapultuje się za pomocą sadzonki. Ale widzimy, marna w tym pociecha. Wzięli smoka, ale złoto dla go.
No, za dużo, za dużo z tym flashem, to już była delikatna przesada, myślę, ale Sinmivak poczuł tak zwaną...
Co można powiedzieć? Przewaga w złocie jest bardzo duża.
Ogromna. Mam wrażenie, że tak jak jeszcze mówiliśmy o tym, że dżentelmeni mogą coś tutaj zrobić, tak jak Sleeper teraz, niby może coś tutaj zrobić, to było iluzoryczne. Prawda jest taka, że to kolejna wyizolowana śmierć tego zawodnika. Mało tego, Rabl idzie po więcej, ale więcej nie znajdzie. Grzybek na posterunku.
Herald puszczony na topie, yy, przepraszam, na bocie. Miwak walczy z Badligą, aż go przeciął, ależ to są obłędne obrażenia.
Nie ma szans.
Czy Hullbreaker jest dobrym przedmiotem? Czy Sinmivak jest świetnym toplanerem? Odpowiedzi tylko tak na te pytania. Trzeba go...
Trudno było go określić jednoznacznie jako zawodnika, ale zawsze myśleliśmy o nim jako jednym z lepszych toplanerów, ale nigdy najlepszym. Bo zobacz nawet, że w rywalizacji bezpośredniej z Melonikiem to bardziej temu drugiemu chcieliśmy przyklasnąć i e, nazwać go najlepszym toplanerem w lidze.
Ależ piękny ruch od Rabla, kradzież smoka i dżentelmeni przegrywają na obu frontach.
Swoją drogą. Okej, a propos.
Eee, czy ktoś jest zainteresowany bazą?
Bullbreaker, moi drodzy.
Na pewno Orianna ma paczki, więc Miwak może powinien się stamtąd wynosić. Albo będzie walczyć, ale nie, po prostu kapituluje. W międzyczasie walka, przerywane recole, wbija się w to wszystko Leon, ależ lot ze strony Laba, co za kopniak!
Ale kill od Soraki.
I widzimy jednak Badlega podlatuje ze swoim ultimatem, Rubble po prostu ucieka, dołącza Knight, dołączy i Sinmivak i mam wrażenie, że znamy koniec tej opowieści.
Oj tak, i to jest Miwak, teleportacja jak za starych dobrych czasów i posprzątanie jak za starych dobrych czasów. To jest potrójne zabójstwo dla tego toplanera i czy to jest koniec gry dla AGO Rogue? Bo górną aleją będą szturmować miniony. Czy w ogóle AGO myśli o tym, żeby tam dojść?
Mniej zwycięstw. No Devil Swans są skreśleni, oni nawet na rezerwie nie mogą czego szukać.
No i wiesz, jak to jest na rezerwie. Zadzwonimy, chyba że tak jak w tym śmiesznym polskim filmie. Nie masz telefonu i może się okazać, że dżentelmeni no, znajdą się w tym sezonie w takiej dosyć niekomfortowej sytuacji, w której po prostu zabraknie troszkę na samym finiszu. Tego spotkania, tak jak mówiłem, nie musieli wygrywać. AGO Rogue jest liderem tabeli. Przeciwko AGO Rogue można przegrywać. Interesują ich mecze przeciwko bezpośrednim konkurentom. A wspomniane wcześniej AGO Rogue idzie po zakończenie tej rozgrywki. Spójrzcie na ostatnią walkę drużynową, choć mam wrażenie, że nie będziemy podnosić tutaj nawet głosu. To powolna agonia w wykonaniu Gentlemen's Gaming.
Ja podniosę.
Proszę bardzo.
Niebiescy wabank!
Wabank. I nie było